Nadchodzi moment w życiu każdego mężczyzny, w którym wszechświat go testuje. Nie chaosem, nie złamanym sercem, nie stratą, ale ciszą. Moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że najniebezpieczniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest tłumaczenie się ludziom, którzy nigdy nie mieli cię zrozumieć. I oto prawda, do której większość mężczyzn nigdy się nie budzi. Moment, w którym przestajesz się tłumaczyć, jest momentem, w którym zmienia się twoja moc. Nie stopniowo, nie subtelnie, natychmiast. Ponieważ wyjaśnienie jest smyczą, usprawiedliwienie jest łańcuchem i za każdym razem, gdy próbujesz sprawić, by ktoś cię pojął, oddajesz kolejny cal swojej suwerenności, więc uderzę cię tym głęboko i dosadnie. Mężczyzna, który czuje potrzebę tłumaczenia się, jest własnością percepcji innych. Ale mężczyzna, który kroczy w cichej pewności, posiada pomieszczenie, nie mówiąc ani słowa. Ta cisza, twoja cisza nie jest pustką, jest autorytetem, jest obecnością, jest echem mężczyzny, który nie prosi już o pozwolenie na istnienie. Zanim zagłębimy się w tę transformację, o której prawie nikt ci nie mówi, chcę, abyś się skupił, odetchnął i zakotwiczył w sobie właśnie teraz. Polub, skomentuj i zasubskrybuj. I włącz wszystkie powiadomienia, aby stać się stoickim żołnierzem, ponieważ ten kanał jest twoim poligonem, twoją zbrojownią i twoim sanktuarium. I wstaw to w komentarzach, aby ogłosić swoją zmianę. Nie jestem nikomu winien wyjaśnień mojej prawdy. Niech to będzie pierwszy krok, ponieważ dzisiaj przeanalizujemy, jak twoja cisza staje się twoją tarczą, twoją granicą i twoją siłą. Rozpocznijmy wspinaczkę. Powodem, dla którego tłumaczenie się drenuje cię, jest to, że skręca twoją energię w coś nienaturalnego, coś potrzebującego, coś niespokojnego, coś reaktywnego. Pomyśl o tym. Za każdym razem, gdy spieszysz się, by wyjaśnić, co miałeś na myśli, za każdym razem, gdy próbujesz przekonać kogoś, że twoje intencje były dobre, za każdym razem, gdy robisz wszystko, byleby tylko zobaczyli twoją stronę, faktycznie umieszczasz swoje samopoczucie emocjonalne w ich rękach. A to tworzy cichą nierównowagę. Czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie? Tłumaczenie się jest często nieświadomą prośbą o uspokojenie, subtelną prośbą o pozwolenie, cichym krzykiem: proszę, potwierdź, że jestem tu tym dobrym facetem. A bracie, w momencie, gdy twoja wartość własna staje się zależna od zrozumienia kogoś innego, już oddałeś swoją moc. To, co cię drenuje, to nie rozmowa, to postawa, jaką przyjmujesz podczas niej.
Pochylasz się do przodu, zamiast stać prosto, gonisz zamiast wybierać, bronisz się zamiast pozostać ugruntowanym. Zamieniasz swoją prawdę w ofertę sprzedażową, mając nadzieję, że świat ją kupi. I im więcej mówisz, tym bardziej rozrzedzasz swoją własną obecność. Znasz to uczucie. Wyczerpanie po tłumaczeniu się komuś, kto nawet nie słuchał. Frustracja z powodu dawania długich wyjaśnień komuś, kto już wyrobił sobie osąd. Ciężar, który uderza w twoją klatkę piersiową, gdy zdajesz sobie sprawę, że mówiłeś kilometrami, podczas gdy oni ledwo dali centymetry. Dzieje się tak, ponieważ tłumaczenie się rzadko dotyczy jasności, dotyczy aprobaty. A szukanie aprobaty jest największym wyciekiem w męskiej energii. Stoicyzm uczy cię, że jedynym sądem, przed którym odpowiadasz, jest twoje własne sumienie, twoje własne zasady, twoja własna dyscyplina. Epiktet przypomina nam, że opinie innych ludzi nie są pod naszą kontrolą. Mimo to poświęcamy nasz spokój, próbując je kontrolować. Drenujesz się, gdy oddajesz swój wewnętrzny świat komuś, kto go nawet nie ceni. Ale w momencie, gdy przestajesz się tłumaczyć, w momencie, gdy wypowiadasz swoją prawdę bez bronienia jej, w momencie, gdy pozwalasz innym cię źle zrozumieć i pozostajesz spokojny, to jest moment, w którym odzyskujesz autorytet. To jest moment, w którym wracasz do swojej ramy. To jest moment, w którym ludzie czują, jak twoja energia się zmienia, ponieważ mężczyzna, który sobie ufa, emanuje czymś rzadkim, cichą pewnością, a cicha pewność to moc. Stoicyzm zawsze uczył, że prawdziwa siła tkwi w mężczyźnie, który jest zakotwiczony w sobie, niewzruszony zewnętrznym hałasem, nieporuszony nieporozumieniami. Marek Aureliusz napisał, że opinia 10 000 ludzi nie ma wartości, jeśli żaden z nich nie zna prawdy. I dokładnie stamtąd bierze się moc ciszy. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, składasz cichą deklarację, że twoja prawda nie podlega negocjacjom. Mówisz, że twoje czyny mówią za ciebie, twoja integralność mówi za ciebie, twoja konsekwencja mówi za ciebie. Stoicyzm przypomina nam, że to, co kontrolujesz, twoja dyscyplina, twój charakter, twoje intencje, to jedyna sfera, w której twój wysiłek naprawdę ma znaczenie. Wszystko poza tym to tylko pogoda. Nieprzewidywalna, niestabilna i nieistotna dla twojego stanu wewnętrznego, chyba że ją wpuścisz. Wyjaśnienie jest często próbą kontrolowania tego, co myślą inni, ale stoik rozumie, że opinie należą do świata, a nie do niego. Epiktet powiedział: jeśli ktoś źle o tobie mówi, nie broń się, po prostu żyj tak, aby nikt w to nie uwierzył. To jest stoicka wersja nowoczesnej zasady: działaj w ciszy i pozwól, by rezultaty robiły hałas.
Kiedy stajesz się wystarczająco spokojny, by oprzeć się chęci usprawiedliwiania swoich wyborów, wkraczasz w rzadki rodzaj suwerenności, stajesz się mężczyzną, którego obecność jest ugruntowana, opanowana i głęboko samorządna. Twoja cisza nie jest unikaniem, jest dyscypliną, jest pewnością, jest ucieleśnieniem. Wiem, kim jestem i nie potrzebuję, abyś ty to wiedział. Świat oczekuje, że mężczyźni będą reagować, udowadniać, bronić się na każdym kroku. Więc kiedy tego nie robisz, kiedy wybierasz powściągliwość zamiast reakcji, kiedy wybierasz spokój zamiast opowiadania, kiedy po prostu pozwalasz ludziom myśleć, co chcą i idziesz dalej, wyróżniasz się. Cisza staje się twoją tarczą, staje się twoją filozofią. Staje się najjaśniejszym wyrazem mężczyzny, który opanował siebie. Ponieważ mężczyzna, który ufa swojemu wewnętrznemu kompasowi, nie ma ochoty przekonywać nikogo innego o jego kierunku. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, wywołujesz psychologiczną zmianę u ludzi wokół ciebie. Taką, której większość mężczyzn nigdy nie rozpoznaje, ale kobiety, przyjaciele, współpracownicy, a nawet obcy odczuwają ją natychmiast. W psychologii ludzkiej, w momencie, gdy wycofujesz swoją energię, ludzie stają się jej bardziej świadomi. W momencie, gdy twoje słowa stają się rzadkie, twoja wartość się mnoży. A w momencie, gdy przestajesz komunikować się nadmiernie, ludzie zaczynają się pochylać, zwracając uwagę na to, czego nie mówisz. Dzieje się tak, ponieważ ludzki umysł jest przyciągany do kontrastu i tajemnicy. Kiedy twoja uwaga, twoje wyjaśnienia i twoja przejrzystość emocjonalna były swobodnie dostępne, ludzie brali je za pewnik. Byłeś przewidywalny, byłeś dostępny, byłeś znajomy. Ale kiedy się wycofujesz, kiedy przestajesz usprawiedliwiać każdy ruch i przestajesz dawać długie, emocjonalne monologi, aktywuje się system nagrody mózgu. Nagle twoja nieobecność mówi głośniej niż twoja obecność kiedykolwiek mówiła. Psychologowie nazywają to zasadą niedoboru. Kiedy coś staje się mniej dostępne, jego postrzegana wartość gwałtownie rośnie. I dostępność emocjonalna nie jest inna. Twoja cisza zmusza innych do konfrontacji z ich własnymi założeniami, zamiast polegać na twoich wyjaśnieniach. Odtwarzają twoją ostatnią interakcję, analizują twój ton, zastanawiają się, co się zmieniło.
Kwestionują to, co przegapili. Zaczynają odczuwać pustkę tam, gdzie kiedyś było twoje nadmierne tłumaczenie, a ta pustka staje się lustrem. Czasami widzą swoje własne zachowanie wyraźniej. Czasami czują winę lub szacunek. Czasami zdają sobie sprawę, że cię nie docenili. Ale chodzi o to. Wycofanie się tworzy grawitację. Kiedy twoja energia się cofa, twoja obecność się rozszerza. To jest moc nietłumaczenia się, ponieważ każde wyjaśnienie było formą gonitwy. To ty biegłeś do nich mentalnie, emocjonalnie, psychologicznie. Kiedy przestajesz biegać, nie mają innego wyboru, jak tylko odwrócić się i zauważyć ciszę za sobą. I w tym momencie dynamika się zmienia. Nie jesteś już mężczyzną karmiącym ich oczekiwania. Stajesz się mężczyzną, o którym teraz się zastanawiają. Stajesz się nieprzewidywalny, stajesz się intrygujący, stajesz się kimś, czyja jasność emocjonalna nie jest już zakładana, ale zasłużona. I tam zaczyna się prawdziwy szacunek. Jest bardzo realny, niemal święty moment w życiu mężczyzny, kiedy przestawia się z próby bycia zrozumianym na po prostu zrozumienie siebie. Nie dzieje się to z fajerwerkami, ani jakimś dramatycznym objawieniem. Dzieje się to po cichu, zazwyczaj po tym, jak wyczerpałeś się, próbując usprawiedliwić swoje serce, swoje intencje, swoje granice, swoje wybory. Pewnego dnia po prostu przestajesz. Nie z goryczy, nie z porażki, ale dlatego, że coś w tobie w końcu szepcze. Wiem, kim jestem i to wystarczy. To jest moment, w którym twoja energia się zmienia. To jest moment, w którym twoja postawa się prostuje, nawet jeśli tego nie zauważasz. To jest moment, w którym twój głos staje się spokojniejszy, twoje reakcje stają się wolniejsze, a twoja obecność staje się cięższa. Ponieważ mężczyzna, który nie musi już być rozumiany, emanuje inną częstotliwością. Staje się ugruntowany, nieporuszony, cały. Kiedy przestajesz mówić „meś proszę, zrozum mnie”, wkraczasz w męski stan, który jest rzadki na tym świecie, samoakceptację. Uświadamiasz sobie, że twoja wartość nie jest określana przez zgodę, że twój charakter nie jest potwierdzany przez aplauz, a twoje decyzje nie wymagają niczyjego pozwolenia. I nagle życie zaczyna wydawać się lżejsze. Przestajesz ćwiczyć rozmowy w myślach. Przestajesz nadmiernie myśleć o czyjejś reakcji. Przestajesz dawać energię ludziom, którzy przekręcają twoje słowa. Przestajesz toczyć bitwy, które do ciebie nie należą. Poruszasz się inaczej, mówisz inaczej, prezentujesz się inaczej, ponieważ twój wewnętrzny kompas staje się cichy, stały i samowystarczalny.
I świat odczuwa tę zmianę. Nie zawsze potrafią nazwać, co się zmieniło, ale to czują. Mężczyzna zakorzeniony w swojej własnej prawdzie staje się siłą grawitacyjną. Ludzie są przyciągani nie dlatego, że się tłumaczy, ale dlatego, że nie musi. To jest moment, w którym wznosisz się z poszukiwania zrozumienia do ucieleśnienia pewności, a większość mężczyzn spędza całe życie, goniąc za tym, co ty odkrywasz. W momencie, gdy przestajesz bronić swojej duszy, kiedy przestajesz się tłumaczyć, aktywujesz jedną z najpotężniejszych sił społecznych, jaką może władać mężczyzna. Tajemnicę. I nie mam na myśli grania w gry, udawania dystansu czy udawania kogoś, kim nie jesteś. Mam na myśli naturalną tajemnicę, która wyłania się, gdy mężczyzna mówi z celem i w równym stopniu milczy, kiedy nie zalewa już przestrzeni nerwowymi słowami lub wyjaśnieniami, kiedy pozwala ludziom siedzieć z ich własnymi interpretacjami, zamiast karmić ich łyżeczką wyjaśnieniami. W świecie, w którym wszyscy za dużo udostępniają, za dużo reagują i za dużo tłumaczą, mężczyzna nielicznych słów staje się niezaprzeczalnie magnetyczny. Ludzie pochylają się, ponieważ nie mogą cię już tak łatwo odczytać. Obserwują cię uważniej, ponieważ twoja obecność wydaje się intencjonalna, a nie reaktywna. Odtwarzają twoje rozmowy, ponieważ nie wypełniłeś ich hałasem. Zostawiłeś miejsce dla ich umysłu, by błądził. A umysł zawsze błądzi w kierunku tego, co wydaje się niepewne, intrygujące i ważne. Tajemnica nie polega na ukrywaniu informacji. Polega na niewylewaniu swojej energii za darmo. Polega na pozwoleniu, by twoje czyny ujawniały, kim jesteś, zamiast twoich akapitów. Polega na poruszaniu się z cichą pewnością, która mówi: nie muszę być rozumiany, aby być w spokoju. I oto piękna rzecz. Kiedy ludzie nie mogą cię w pełni rozgryźć, zaczynają projektować na ciebie szacunek. Zakładają siłę, zakładają jasność, zakładają głębię. Twoja cisza tworzy przestrzeń dla ich wyobraźni, by działała na twoją korzyść. Dlatego wielcy przywódcy, wojownicy, filozofowie i stoicy w historii mówili tylko wtedy, gdy było to konieczne. Ich słowa miały wagę, ponieważ nie były rozcieńczane ciągłym wyjaśnianiem. Twoja tajemnica staje się twoją aurą, twoja powściągliwość staje się twoją reputacją, a im mniej tłumaczysz, tym bardziej świat słucha, gdy w końcu zdecydujesz się przemówić.
Jednym z największych nieporozumień na temat nietłumaczenia się jest to, że ludzie myślą, że jest to zimne, zdystansowane lub lekceważące, ale w rzeczywistości cisza nie jest bronią, jest granicą. To cicha linia, którą wytyczasz między tym, w co się zaangażujesz, a tym, ponad co się wzniesiesz. Większość mężczyzn jest uwarunkowana do nadmiernego tłumaczenia się, ponieważ boją się konfliktu, rozczarowania lub bycia źle zrozumianym. Myślą, że jeśli powiedzą właściwe słowa, mogą kontrolować wynik. Ale oto prawda, której stoik uczy się z czasem. Cisza nie jest unikaniem. Jest dyscypliną emocjonalną. To wybór, by nie marnować oddechu na argumenty, które prowadzą donikąd. To odmowa oddania swojego spokoju komuś, kto kwitnie na zamieszaniu lub dramacie. To zrozumienie, że jasność nie wynika z mówienia więcej. Wynika z trzymania się mocno tego, co powiedziałeś raz. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, nikogo nie atakujesz. Szanujesz siebie. Mówisz, moje decyzje są moje. Moja prawda stoi bez oferty sprzedażowej. Moja energia jest cenna. Nie karzesz ludzi ciszą. Chronisz swój wewnętrzny świat. A to rozróżnienie jest wszystkim, ponieważ granica nie ma na celu zranienia. Ma na celu utrzymanie integralności. Kiedy ktoś popycha cię do niekończącego się tłumaczenia się, nie szuka zrozumienia, szuka kontroli. Chce, abyś był w defensywie. Chce, abyś usprawiedliwiał każdą emocję, każdy wybór, każdy instynkt. Cisza natychmiast przecina tę dynamikę. Mówi, nie gram już w tę grę. A kiedy spokojnie utrzymujesz te granice, bez złości, bez postawy, bez nadmiernego mówienia, uczysz ludzi dokładnie, jak mają cię traktować. Twoja cisza staje się deklaracją, że twój krajobraz emocjonalny nie jest otwarty na negocjacje. A z czasem ludzie uczą się, że jeśli chcą mieć do ciebie dostęp, muszą podchodzić z szacunkiem, a nie z przesłuchaniem. To jest rodzaj granicy, który wznosi mężczyznę. To jest rodzaj granicy, który chroni twojego ducha. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, kobiety czują tę zmianę wcześniej niż ktokolwiek inny, ponieważ kobieca intuicja jest zaprogramowana do wychwytywania subtelnych zmian w męskiej energii. Mężczyzna, który nadmiernie się tłumaczy, wydaje się niepewny, niepewny i zbyt zaangażowany w bycie postrzeganym jako ten dobry facet. Ale w momencie, gdy przestajesz próbować usprawiedliwiać każdy wybór lub udowadniać swoje intencje, twoja energia przekształca się z chłopięcej w męską, z reaktywnej w ugruntowaną.
Kobiety wyczuwają, kiedy mężczyzna nie walczy już o zrozumienie i natychmiast zmienia to dynamikę. Zauważają spokój w twoim głosie, stabilność w twojej postawie, brak emocjonalnej gonitwy, stajesz się trudniejszy do odczytania, trudniejszy do przewidzenia, trudniejszy do zwiedzenia. I ta tajemnica, ta emocjonalna autonomia, ta cicha opanowanie, to uderza inaczej. Nagle zwraca uwagę, nagle jest ciekawa, nagle zastanawia się, o czym myślisz, zamiast otrzymywać każdą twoją myśl na tacy. Kobiety są naturalnie przyciągane do mężczyzn, którzy prowadzą samych siebie, mężczyzn, którzy nie szukają ciągłego uspokojenia, mężczyzn, którzy nie uginają się pod presją emocjonalną. I nic nie komunikuje samoprzywództwa wyraźniej niż decyzja o zaprzestaniu nadmiernego tłumaczenia się, ponieważ wyjaśnienia często pochodzą ze strachu. Strachu przed utratą kogoś, strachu przed rozczarowaniem, strachu przed błędną oceną. Ale kiedy jesteś wystarczająco spokojny, by powiedzieć swoją prawdę raz i pozwolić jej stać bez gonienia, bez debatowania, bez udawania, emanuje pewność. Może cię testować, aby zobaczyć, czy złamiesz ten spokój. Może kwestionować twoją ciszę, aby zobaczyć, czy wrócisz do swojego starego wzorca. Ale im bardziej pozostajesz wyśrodkowany, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że ten mężczyzna jest inny. Ten mężczyzna nie jest kontrolowany przez emocje. Ten mężczyzna nie załamuje się pod presją. Jest samowystarczalny. Jest samookreślony. A to jest esencja męskiej polaryzacji. Kobiety czują szacunek, pociąg, ciekawość, a nawet odrobinę podziwu dla mężczyzny, który nie potrzebuje już ich zrozumienia, aby czuć się bezpiecznie. Ponieważ nic nie jest potężniejsze ani rzadsze niż mężczyzna, który wie, kim jest, bez potrzeby tłumaczenia tego. Kroczenie ścieżką stoickiego żołnierza oznacza życie z miejsca wewnętrznej pewności, a nie zewnętrznej walidacji. Oznacza to zrozumienie, że twoje życie nie jest salą sądową, a ty nie jesteś sądzony. Nie jesteś winien światu rozbicia swoich motywów, swoich uczuć czy swoich decyzji tylko po to, by mogli je podstemplować aprobatą. Stoicki żołnierz porusza się w innym rytmie, wolniejszym, spokojniejszym, bardziej celowym tempie, które wynika z poznania siebie na poziomie, do którego większość ludzi nigdy nie dociera. Ta ścieżka nie polega na byciu bez emocji.
Polega na byciu rządzonym emocjonalnie. Polega na byciu takim mężczyzną, który potrafi stać w burzach, nie potrzebując pozwolenia na utrzymanie linii. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, wkraczasz na tę ścieżkę w pełni, stajesz się mężczyzną, którego granice nie są głośne, ale stanowcze. Mężczyzną, którego wybory nie są defensywne, ale intencjonalne. Mężczyzną, którego cisza nie jest pasywna, ale potężna. Stoicki żołnierz wie, że jego energia jest święta i strzeże jej nie ze strachu, ale z szacunku do siebie. Rozumie, że jest siła w powściągliwości, godność w prostocie i dominacja w cichej konsekwencji. To jest ścieżka, na której uczysz się odchodzić bez przemówień, stać prosto bez ogłoszeń i trzymać się swojej prawdy bez gonienia za walidacją. To jest miejsce, w którym przestajesz żyć jako reakcja na innych, a zaczynasz żyć jako ucieleśnienie własnych wartości. A im bardziej konsekwentnie kroczysz tą ścieżką, tym jaśniejsze staje się. Mężczyzna, który porusza się z intencją, nigdy nie musi tłumaczyć swojego kierunku. Jego życie, jego dyscyplina i jego obecność mówią za niego. A teraz docieramy do prawdy, która spaja całe to przesłanie. Prawdy, której większość mężczyzn nigdy nie akceptuje, ponieważ są zbyt zajęci próbą bycia zrozumianym w świecie, który ledwo rozumie samego siebie. Zmiana mocy nie następuje, gdy mówisz więcej, wyjaśniasz więcej, bronisz się więcej lub przekonujesz więcej. Dzieje się tak, gdy pozwalasz ciszy wykonać pracę, której twoje słowa nigdy nie mogły. Kiedy wkraczasz do pokoju ze spokojnym sercem i niewzruszonym umysłem, kiedy pozwalasz ludziom myśleć, co chcą, ponieważ w końcu zdajesz sobie sprawę, że ich interpretacje są odbiciem ich, a nie ciebie. Kiedy odchodzisz od kłótni bez przemówienia, kiedy trzymasz swoje granice bez debaty, kiedy wyrażasz swoją prawdę raz i pozwalasz reszcie opaść na swoje miejsce, wtedy stajesz się nietykalny. Wtedy stajesz się magnetyczny, wtedy stajesz się mężczyzną, który porusza się inaczej, ponieważ nie kieruje tobą już hałas świata, ale jasność twojego własnego wewnętrznego kompasu. A bracie, ludzie to czują, szanują to, dostosowują się do tego. To jest zmiana mocy, to jest ewolucja, to jest stoicki sposób myślenia w działaniu. Żywy w twoich codziennych wyborach, pulsujący przez twoją ciszę, wzmacniający twoją obecność z każdą chwilą, w której odmawiasz nadmiernego tłumaczenia swojej duszy.
Więc, jeśli ta wiadomość cię dotknęła, jeśli rozpaliła coś w tobie, jeśli przypomniała ci o mężczyźnie, którym się stajesz, upewnij się, że polubiłeś, skomentowałeś i zasubskrybowałeś i włącz wszystkie powiadomienia, aby stać się stoickim żołnierzem. I wstaw tę ostateczną obietnicę w komentarzach, aby przypieczętować dzisiejszą lekcję. Moja cisza jest siłą, a moja prawda stoi sama. Dziękuję za oglądanie, bracie. Utrzymuj swój umysł ostry, swojego ducha stabilnego, a swoją obecność zakorzenioną w cichej mocy. Do następnego razu pozostań stoicki, pozostań suwerenny i pozostań niewzruszony.